Michał Kołodziejczak, wiceminister rolnictwa i wciąż AgroUnia, czy już nie?
Wciąż AgroUnia, tak jest.
Dzień dobry, panie ministrze. Przyjechał pan na skuterze do nas?
Nie, przyjechałem swoim prywatnym samochodem.
A co się stało?
Skuter jest, stoi, czeka, będziemy jeździć.
Zepsuł się.
Nie, nie zepsuł się.
Nie, bo tak ostatnio pan...
Jest jeden skuter, który znany był z kampanii, został oddany Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Został sprzedany.
No ale ten ostatni, na który pan wracał chyba z meczu z byłym szefem N I K u, zasmakował pan w takim e, włoskim stylu.
Tak, to jest. Stoi i czeka. Bardzo dobrze się jeździ, ja polecam.
Polecę pan wszystkim. No dobrze, jesteśmy po reorganizacji rządu, to jest sprawa kluczowa. Pan jako wiceminister ocalał. Ulga? Kamień z serca spadł?
Wie pan co, to zawsze jest przy takich reorganizacjach zastanawianie się, jakie pomysły ma sam premier, jak widzi da- dalszą pracę, ale ja wiem, że premier docenia co zostało, to, co zostało zrobione w Ministerstwie Rolnictwa. Zresztą ja sam czuję, że z ministrem Siekierskim stanowimy bardzo dobry duet. To takie dwa pokolenia polskiego rolnictwa. On odpowiadał też za negocjacje Polski w trakcie wchodzenia Polski do Unii Europejskiej.
A nie chciał teraz uciekać do Parlamentu Europejskiego? Mówiło się, że ma trochę już dość tej ciężkiej pracy tu w Polsce. Wolałby zamienić Warszawę na Brukselę.
Minister, minister Siekierski jest bardzo mocno skoncentrowany na Ministerstwie Rolnictwa, na tym, co tutaj się dzieje i ja tego nie mówiłem wcześniej, ale już kilka miesięcy temu w, w rozmowach z nim słyszałem o tym, że on się nigdzie nie wybiera, on chce tutaj pracować, on chce wprowadzić odpowiednie takie systemowe zmiany, o których często rozmawiamy i to jest jego cel.
A pana Bruksela nie pociąga? Tam dużo osób jeździ na skuterach, ale jeszcze więcej chyba na rowerach.
<laughs> Nie, ja nie chciałem, ja tutaj dostałem misję od premiera Tuska pracy w ministerstwie i chcę ją zrealizować tak, żeby osiągnąć zakładane cele.
Nie. Jak pan ocenia te zmiany w rządzie wczorajsze?
Zmiany w rządzie, ja mam, mam wrażenie, że każdy pytany jest o ocenę, o to, jak, jak, jak to widzimy w dniu dzisiejszym. Według mnie premier podjął bardzo dobre decyzje, wysyła swoich dobrych, zaufanych ludzi do Brukseli. W ministerstwach zasiądą fachowcy, ludzie, którzy znają się, są merytoryczni, mają też wykonaną dużą część pracy przez swoich poprzedników. I myślę, że czas udowodni tą tezę i, i to, co mówię, że to są dobre zmiany.
Wysyła osoby zaufane, czy może te, co do których ma jakieś wątpliwości, albo może już ich nie chce, bo to jest taka dobra okazja do reorgani- re, re, ciężkie słowo, reorganizacji całej partii.
Nie sądzę, by tak było. To są osoby, które...
Pozbywa się tych, którzy być może już są większym ciężarem niż zyskiem.
To jest narracja tylko i wyłącznie dzisiaj opozycji, która może tak, tak mówić. To są dobre, sprawne osoby, dobrze działające i widać, że chociażby Prawo i Sprawiedliwość, gdyby miało takie osoby wcześniej, to teraz nie mielibyśmy chociażby tych protestów na temat Zielonego Ładu. Bo po co jest Bruksela, po co, po co tam są nasi dobrzy, sprawni europosłowie potrzebni? Żeby później nie było takich rzeczy jak teraz na ulicy, żebyśmy bezrefleksyjnie Bezrefleksyjnie nie przyjmowali różnych projektów. To, co zrobił PiS, bez zastanowienia przyjął zapisy Zielonego Ładu, przyklepywali to wszystko w dwa tysiące dziewiętnastym roku, nie ostrzegając tutaj nikogo i nie dyskutując o tym ani w Brukseli, ani w Polsce.
To o to zapytam.
A gdyby tam był, ja jestem przekonany, chociażby taki minister, mam nadzieję, że europoseł Kierwiński, który nie popuszcza spraw ważnych dla Polski i, my, i, i, i byśmy mieli sprawy dobrze załatwione, ale to są...
No to obiecuję, że wrócimy do manifestacji wczorajszej, ale to dobrze, skoro pan powiedział o ministrze Kierwińskim, jaka będzie dla Polski, jaki będzie zysk z tego, że on dostanie się do Parlamentu Europejskiego?
Proszę pana, dzisiaj w Europarlamencie brakuje nam osób, które mają po pierwsze i posłuch w Brukseli, posłuch międzynarodowy, który jest też poparty bardzo mocną pozycją w Polsce. I minister Kier...
I Kierwiński ma taki posłuch, Sienkiewicz ma taki posłuch? No bo Hetman był, jest, jest doświadczonym politykiem w Parlamencie Europejskim, ale ci dwaj wcześniej nie byli tam nigdy.
Po tej, po tej pracy, którą wykonał Sienkiewicz chociażby w telewizji publicznej, minister Sienkiewicz w mediach publicznych, w tym, w tym co zaczęło się dziać.
Przez niektórych jest mocno krytykowany, chociaż to nawet za słabe słowo.
Proszę pana, ale to tak, ale to tak samo jak mówi y, premier Tusk.
To była rzeź.
No, gdybyśmy dzisiaj y, nie mieli tego głosu, tego krzyku z drugiej strony, to znaczy, że zmiany y, pewnie szłyby zbyt wolno i one nie wywoływałyby oburzenia. Oczywiście zawsze przy dużych zmianach są pewne wątpliwości, czy tak, czy inaczej. To zawsze czas broni decyzji i ja wiem, że te decyzje ministra Sienkiewicza też dodatkowo jeszcze czas obroni. Ja rozmawiałem z nim dwa czy trzy razy w, w, czasie, w czasie, jak był ministrem i też widziałem, jak on bardzo przeżywał to, co, to, co się dzieje. To naprawdę niesamowicie i wrażliwy człowiek, ale jednocześnie sprawny i stanowczy.
To jeszcze krótko zapytam, ile ten rząd wytrzyma, zdaniem pana? Ten nowy, odnowiony od wczoraj.
Wie pan co, mam nadzieję, że jak najdłużej, ale to za to, jak pracuje rząd, jak, jakie są zmiany, to są decyzje premiera, to on podejmuje te decyzje i, i
Pytam o to, bo premier mówił wczoraj, śpieszmy się, nie, nie, no nie, aż tak to może nie, ale coś takiego sugerował, że tak szybko odchodzą ministrowie. No bo rzeczywiście dość szybko, pół roku niecałe.
no ale chwila. My nie możemy się przywiązywać ze stanowiskiem czy z czymkolwiek. Mamy do zrealizowania misję, pracę, każdy ma odpowiednią i wrażliwość, i umiejętności na dany etap. I to nie jest tak, że ministerstwo ma być zrobione dla człowieka. To człowiek ma być pod ministerstwo, pod dane działanie, zrobi pracę, yy, przychodzi następny, robi dalej. Yy, I przywiązywanie się nie wiadomo jakie do tych, yy, do tych miejsc, to też, yy, to też jest błąd.
To więcej o misji Michał Kołodziejczak powie w części internetowej.
To premier ma być sprawny.
Panie ministrze, jeśli pan pozwoli, wrócę do tego, o czym pan już sam powiedział, czyli wczorajszych protestów. Jak pan myśli, one coś zmienią? Bo było w sumie bardzo grzecznie. Wczoraj nie było żadnych takich zajść jak w marcu. Przeszedł spokojnie marsz. Nie mnie oceniać, ile tysięcy było, bo są różne jak zwykle szacunki. Ale czy coś z tego będzie? Czy coś rolnicy zyskali?
Możemy oceniać to, co działo się w trakcie protestu i sam protest, ale możemy także oceniać całą kampanię PiSu, która jest budowana. A budowana jest ona...
Ale to był protest Solidarności Rolniczej, nie PiSu.
Oj tam, niech pan, niech pan, niech pan nie opowiada głupot.
PiS się, w, można powiedzieć, wtopił, tak.
Sam Jarosław Kaczyński powiedział, że oni mieli inną datę marszu. Przecież to powiedział trzynastego kwietnia, że to miało być kiedy indziej, ale oni się przyłączają do tego i idą.
Pierwotnie osiemnastego chyba mieli iść.
Więc ja nie wierzę tutaj w takie rzeczy. To są To jest robione na zamówienie polityczne Prawa i Sprawiedliwości. To są bojówki.
Nie no, ale pierwsza była Solidarność.
Proszę pana,
Pierwsza decyzję podjęła Solidarność, że idzie.
Solidarność, która była uśpiona i siedziała bardzo blisko PiSu przez osiem lat, która nie widziała problemów, to nie jest Solidarność, która jest apolityczna, która jest niepartyjna, to jest Solidarność związana z Prawem i Sprawiedliwością i przecież każdy normalny człowiek to widzi.
Ja wczoraj byłem na tym marszu, rozmawiałem z ludźmi, wielu z nich to byli mieszkańcy dużych miast. Przyszli zaniepokojeni tym, co może się wydarzyć, tym, że czekają ich wzrosty cen energii, obowiązek docieplenia domu, być może nie stać ich będzie na samochód, na podróżowanie samochodem. Ludzie naprawdę się tego boją.
Wie pan, ja też słuchałem rozmów, czytałem taki obszerny reportaż z tego protestu i to, co słyszałem, to to, że nowy rząd przez pół roku po prostu sprawił, że ci ludzie zaczynają bać się żyć w Polsce. No, to jest jakieś y, coś dziwnego, ale właśnie bardzo dobry wątek pan rozpoczął. PiS cynicznie żeruje na lękach Polaków, które były wywołane zmianami lat dziewięćdziesiątych i traumą lat dziewięćdziesiątych. Polacy, szczególnie też polska wieś, pamięta, jaką cenę zapłaciło za zmiany. I dziś na tych traumach cynicznie żeruje Prawo i Sprawiedliwość, chcąc pobudzić, chcąc po...
Dlaczego żeruje? Tam nie ma żadnych takich obaw, które są rzeczywiście realne. Wielu ekspertów na ten temat mówi. Publicystów, ekonomistów.
Rolą, rolą zawsze polityków, elit politycznych, które Prawo i Sprawiedliwość twierdziło, że idzie do polityki, przecież to, co mówili osiem, dziesięć lat temu, idą do rządu, chcą tworzyć rząd, żeby tworzyć nowe elity w Polsce. Nie stworzyli żadnych elit, stworzyli ludzi, którzy chcą tylko i wyłącznie rozwalać naszą rzeczywistość. A rolą elit i rolą, panie redaktorze, skończę.
No dobrze.
A rolą elit zawsze jest to, żeby ludzi przez trudny czas przeprowadzać, żeby ludzie, rolnicy, pracownicy, robotnicy zawsze byli częścią tych zmian, częścią wprowadzania też różnego rodzaju udogodnień, a nie żeby mówić, że będziemy wszystko odrzucać. My musimy w tej transformacji też uczestniczyć. Ludzi trzeba w to wszystko włączać. Przecież dzisiaj nie możemy pozostać z boku, bo może takie jest właśnie działanie Prawa i Sprawiedliwości, żeby rolników utożsamiać z tymi, którzy nie chcą się zmieniać, chcą pozostawać ciągle w tym samym miejscu i są tymi, którzy mają być pokazywani palcem.
Ostatnie pytanie w tej części na antenie radia R M F. Czy te postulaty wczorajsze rolnicze są słuszne dla pana, czy nie? Przecież pan kiedyś był jednym z nich.
Proszę pana, ja ciągle jestem, jestem jednym z nich, tylko dzisiaj słyszymy właśnie o tym, że wszystko jest, wszystko jest złe i jest niedobre. Ale wracając do genezy, musimy cofnąć się do dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie wtedy był Mateusz Morawiecki, gdzie był poprzedni rząd, yy, zgadzając się, zgadzając się, zgadzając się na to wszystko, a dzisiaj wiele tych postulatów jest y, słusznych.
To cofniemy się już w internecie. Krótkie pytanie, krótka odpowiedź. Czy postulaty rolników są słuszne?
Należy się obawiać zmian, które są nieprzedyskutowane i nieustalone, ale ulica to nie jest miejsce do tego, żeby takie rzeczy ustalać.
Mówił Michał Kołodziejczak, który na, na ulicy kiedyś spędził wiele, wiele różnych protestów.
I nigdy Mateusza Morawieckiego nie, za, nie, Tak skutecznie nie zachęciliśmy do rozmowy, niestety, ironizuję tutaj, jak udało się zachęcić teraz i wszyscy w tym uczestniczyli. Zresztą nie trzeba było zachęcać premiera Tuska, który rozmawiał kilkukrotnie z rolnikami i to jest duży, duży plus.
Michał Kołodziejczak, mam nadzieję, że zachęcił Państwa, żeby zostać z nami na antenie internetowej e, części rozmowy w Radiu R M F F M i w mediach społecznościowych R M F. Czekamy. Do zobaczenia i usłyszenia. Panie ministrze, no to które postulaty rolnicze są w takim razie słuszne, a które są zdaniem pana, nie wiem, polityczne, takie jak pan sam powiedział, że PiS tutaj gra na emocjach i próbuje, nie wiem, wmówić ludziom tak, że ten Zielony Ład to jest coś, co jest złe.
Proszę pana, mówimy dzisiaj o obszernym Zielonym Ładzie, a jeszcze dwa, trzy miesiące temu mówiliśmy o tym, że rolnicy, którzy protestują, chcą, żeby nie było ugorowania ziemi, czyli to jest cztery procent każdego gospodarstwa, powyżej dziesięciu hektarów miało po prostu być odłożone, być nieuprawiane w dużym skrócie i, i to wszystko w ramach tego, żeby ziemia mogła się odradzać i, i żeby wszystko było jak najbardziej złączone z przyrodą. To zostało przez premiera Tuska ustalone na szczeblu międzynarodowym, unijnym, że dzisiaj ugorowanie jest tylko i wyłącznie dobre.
No, zawieszone.
Nie, nie, nie. Jest tylko i wyłącznie dobre.
W takiej skali, jak proponowano, zawieszone.
Jest, jest tylko dobrowolne. Kto chce, to może to zrobić. Będzie działało to od tego roku jako jeden z ekoschematów, czyli jedno z tych kilkunastu zadań, które zostały też w Polsce stworzone, za które rolnik może dostać rekompensatę. Ktoś nie chce tego zrobić, to po prostu nie będzie tego robił i nie będzie miał za to kary. No i zostało to zrobione, ale to znowu nie pasuje, bo jeżeli coś jest zrobione, to trzeba szukać nowego problemu. Jak słyszeliśmy też, zresztą ja sam rozmawiam z ludźmi, którzy do Solidarności Rolników Indywidualnych należą, którzy też wczoraj byli na tym proteście, a dwa dni temu w Sejmie było spotkanie izb rolniczych i na tym spotkaniu izb rolniczych sam prezes, przewodniczący Izb Rolniczych mówił o tym, że Zielony Ład jest okej, że on jest szansą, że tutaj trzeba wprowadzić odpowiednie zmiany, a nie wyrzucać w całości do kosza. Przypomnę jeszcze tylko, że w, przez poprzednich kilka lat Zielonego Ładu nie było, ale były takie zasady dla rolników, które wskazywały na to, że jeżeli zrobisz coś na polu, to dostaniesz za to dodatkowe pieniądze. I na przykład był taki zapis, który jest bardzo podobny do tego i ugorowania, i, i, i też innych, że trzeba było tak zwany poplon mieć do piętnastego października na polu.
Mhm.
Co całkowicie było niezgodne z logiką, jeżeli ktoś siał na przykład pszenicę, żyto czy inne zboża, które trzeba było najlepiej siać we wrześniu. I wtedy jakoś Solidarność nie podnosiła problemu, że to jest zły zapis, że on jest na szkodę polskich rolników. A teraz?
A ja chyba wiem czemu, bo wczoraj też będąc tam rozmawiałem z ministrem Ardanowskim i on powiedział, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy Zielony Ład powstawał, on był zupełnie inny, w innej wersji niż ta, która jest dzisiaj. I wtedy wszyscy rolnicy mówili, że to jest dobry pomysł, bo były większe pieniądze, była, był nacisk na ekologię, a te wszystkie postulaty czy zapisy wcześniejsze nagle teraz przerodziły się w coś, co wiele osób może odczuć na własnej skórze, we własnym portfelu. Że za chwilkę będzie tak, że wiele osób w Unii, także i w Polsce, po prostu zubożeje, nie będzie ich stać na nic.
Nie, to nie jest prawda.
Było całkiem inaczej. Były obiecane pieniądze, nie było ustalonych, ustalonych szczegółowych zasad. I nikt z PiSu nie ustalił i nie zapytał, dobra, będą miliardy, będą pieniądze, ale na jakich zasadach one przyjdą do Polski. Oni jak zobaczyli kilka euro, które gdzieś się zaświeciły w oddali, to powiedzieli, idziemy po nie, a nie spytali, na jakich zasadach, co musimy zrobić, żeby je dostać. Tylko było, będą pieniądze, bierzemy. Jakie zasady? Nieważne. I, I tutaj akurat minister Ardanowski nie ma racji, bo wtedy nie było tak szczegółowych zasad pokazanych, ale było już mówione, że trzeba będzie zasady spełniać. Z całym szacunkiem do, do tych, którzy dzisiaj chcą się wykręcić brakiem, brakiem wiedzy, to chyba od polityków i od ministrów będziemy wymagali tego, żeby tą wiedzę mieli bardziej szczegółową niż zwykły obywatel.
Hmm. A nie, a nie widzi pan takiego niebezpieczeństwa, że rzeczywiście te postulaty, raczej inaczej, zapisy w Zielonym Ładzie dziś są coraz rzeczywiście ostrzejsze? No choćby mamy tą dyrektywę E T S dwa, to jest coś, co rzeczywiście wiele osób odczuje, jak mówiłem, na własnej skórze. Po prostu nie będzie ich stać na to, żeby mieć no, własny dom na przykład, prawda?
Żeby... Żeby było jasne, ja nie bronię i nie będę bronił zapisów, które będą uderzały w kieszenie Polaków i które będą wprowadzane siłowo i nie będą one zbieżne z, ani z interesami, ani z polityką Polski. Ale nie będę też popierał tego, żeby dzisiaj wychodzić i krzyczeć, że to wszystko stało się przez kilka miesięcy działań tego rządu po wcześniejszym, bezmyślnym, bezrefleksyjnym, bez perspektywicznego spojrzenia, przyjmowaniu tych wszystkich zapisów i nieużywaniu chociażby dobrej rozmowy na forum międzynarodowym, żeby te zapisy zmienić. I dzisiaj to jest, ja jeszcze raz powtórzę, cyniczne wykorzystywanie lęków Polaków, które zostały zrodzone też w latach dziewięćdziesiątych, bo jeszcze dobrze to pamiętamy. Ja jako dziecko pamiętam, co wtedy działo się też
Ja też pamiętam. E, ale może to jest tak, że pan dzisiaj mówi takie rzeczy, bo jest wiceministrem i broni tego rządu.
na polskiej wsi.
Gdyby rząd był inny, to pan by wczoraj był na ulicy i krzyczał tak jak ci Solidarności wczoraj.
Kiedy Agrounia brała udział w protestach, zawsze miała konkretne postulaty, zawsze mieliśmy jasny i klarowny przekaz, a ja do końca nie wiem, o co chodzi, o co chodziło na wczorajszym proteście, bo z jednej strony mówimy, że to wszystko, że te wszystkie zapisy Zielonego Ładu, zmian trzeba wyrzucać, a ja wolałbym, żebyśmy my w zmianach brali czynny udział, żeby ludzie byli zaangażowani też w wprowadzanie różnych zmian, żeby one były najpierw przedyskutowane i nie będę tutaj bronił tego, żeby wprowadzać przepisy, które będą dla nas złe i niedobre. To jest oczywiste, ale to bardziej przypomina taką kampanię wyborczą, która ma na celu właśnie działać na takich, na też dużej nieświadomości ludzi, bo przecież wielu tych, którzy krzyczą i, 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 i mówią też, nie do końca wiemy. Ja podkreślę to bardzo mocno. Nie będę bronił tych zapisów, które będą uderzały w kieszenie Polaków i, i w taką zdrową logikę, ale nie będę też zachęcał do tego, żeby wykorzystywać to w kampaniach wyborczych i w działaniach politycznych po tym, co, po tym, co widzimy.
Czy Zielony Ład, panie ministrze, jest w polskim interesie, czy nie?
Wiele zapisów Zielonego Ładu jest w interesie Polaków.
Których na przykład?
Wie pan, dzisiaj te zmiany takie proekologiczne, one będą i tak wymuszane chociażby przez, przez środowisko, przez ludzi. Przecież sami widzimy i ja tutaj dodam tylko, że chociażby przewodniczący rolników indywidualnych, z którym też mam dobry kontakt, on sam ma gospodarstwo ekologiczne, sam widzi, że to się, że to się rozwija.
Ale jest różnica. Sam, bo widzi, że jest rynek, a Bruksela, która narzuca. I to jeszcze daje takie terminy, że będzie bardzo trudno się dostosować.
I tutaj y, dokładnie jest ta moja idea, o której ja mówię, że te wszystkie zmiany muszą być przedyskutowane, zaplanowane, odpowiednio wprowadzone i był na to czas y, długi y, w poprzednich latach. Nie zostało to zrobione przez rząd y, PiSu. Dzisiaj sam premier Tusk powiedział, że możemy wiele tych zapisów zmienić i mamy chociażby to wspomniane ugorowanie, czy to, że gospodarstwa do dziesięciu hektarów są wyłączone z tych sankcji, które, które mogłyby na nie być nałożone, jeżeli nie spełnią odpowiednich, odpowiednich przepisów. Tak naprawdę rozluzowanie tych przepisów, które mówią w rolnictwie o konieczności płodozmianu.
Mhm.
Więc mamy już rozluzowanie i trzeba pracować nad tym, żeby dalsze te negatywne zapisy były wy, wyeliminowane. Ale wchodząc w taki szczegół, kiedy ja widzę, jak tak zwane ekoschematy były tworzone w Ministerstwie Rolnictwa przez poprzedni rząd. Wie pan, otwiera się nóż w kieszeni.
Może mieli za mało czasu.
Nie, za ma- to raczej za mało rozmów, całkowicie hermetyczne zamknięcie ministerstwa na tych, którzy też protestowali, a byli to często ludzie z Agrounii, którzy nie mogli brać udziału w tych rozmowach. I ja powiem więcej, kiedy trzy bądź cztery lata temu, prawie cztery lata temu, spaliłem przed Ministerstwem Rolnictwa dość tak pokazowo dokument, który mówił o wprowadzaniu tych negatywnych zapisów. To było w lutym dwa tysiące dwudziestego roku albo dwudziestego pierwszego.
No właśnie, a dziś ma pan zupełnie inne zdanie.
I wtedy mówiłem, że trzeba to wszystko odrzucić i pisać od nowa, bo wtedy był na to czas. I co ja wtedy usłyszałem od rządu, yy, od rządu Prawa i Sprawiedliwości? Że to są dobre zmiany, dobre zapisy i dzisiaj mi nikt nie powie, że już wtedy to nie było zapisane w dokumentach, bo było.
Wiele osób się tego, myślę, dzisiaj wstydzi, ale zapytam pana jeszcze o wspomnianego przeze mnie ministra Ardanowskiego. On powiedział, że za moment Polska będzie przewodniczyła Unii. I to jest doskonały moment, żeby zmienić zapisy Zielonego Ładu, tak żeby one wróciły do tych pierwotnych kolejnych. Jest taka szansa?
Tak. Ministerstwo Rolnictwa już przygotowuje się też do, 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 do prezydencji Polski. Rozpoczynamy pracę nad tym, jakie chcemy, roz, jakie, tak powiem w dużym skrócie, jakie tematy chcemy wtedy uruchomić.
I Zielony Ład jest na agendzie?
Myślę, że w ogóle wizja rolnictwa jest na agendzie, bo zwie, To też sobie zawężamy bardzo mocno. Mówimy o Zielonym Ładzie, mówimy o tych przepisach ekologicznych, a z drugiej strony mamy rynek rolny, który przejmowany jest przez wielkie firmy, przez korporacje, monopolizacja y, łańcucha dostaw, y, przejmowanie handlu przez wielkie y, sklepy, y, rugowanie drobnych, drobnych pośredników, drobnych handlarzy, y, połączone ze słabym działaniem do tej pory służb, bo ja tylko dodam, wiele razy też słyszymy o tym imporcie z Ukrainy czy o eksporcie zbóż. Ja tylko dodam, w tej chwili eksport zbóż z Polski jest większy w porównaniu do analogicznego roku od stycznia do końca kwietnia o mm, około pół miliona ton.
Bo może to już jest to zboże też ukraińskie,
O czym pan opowiada? Jakie ukraińskie zboże? To jest tylko i wyłącznie polskie zboże, na które jest duże zainteresowanie.
które trafiło do Polski.
Jest, jest eksport coraz większy. Cena zaczyna się też odbijać, odradzać. My, myśmy przetrwali fazę tych trudnych protestów i liczby, statystyki, to wszystko, co się dzieje, to broni obecny rząd. I tych zagrożeń, spłaszczanie ich tylko i wyłącznie do Zielonego Ładu, to jest bardzo nie fair wobec polskich rolników.
Za chwilę premier będzie na, na polsko-białoruskiej granicy. Co chce osiągnąć dzisiaj tą, tą wizytą? Bo przecież pamiętamy, jeszcze kilka lat temu premier w ogóle mówił, dzisiejszy premier Donald Tusk, że ta granica, w sensie ten mur, nigdy nie powstanie, że to jest tylko taka idea fix PiSu, a będą tylko pieniądze wydane i pójdą w błoto, a wielu polityków Platformy wręcz mówiło i postulowało, żeby ten płot rozebrać.
Premier dba o bezpieczeństwo Polaków, cały ten rząd dba o bezpieczeństwo Polaków i dzisiejsza wizyta premiera chociażby na granicy po tym, co się stało po ucieczce z jednego z sędziów na, na Białoruś, no to dla mnie jest czymś...
Akurat on przez Turcję uciekł, więc ten mur tutaj nie ma znaczenia.
Ale ja mówię o wydarzeniach, które się dzieją. I to akurat to przez co on uciekł, on mógł przez księżyc lecieć, ale gdzie on trafił, to jest istotne.
Za drogo. E
No, za drogo. Myślę, że my wszyscy drogo za to zapłacimy i y, mówimy o Zielonym Ładzie. Ja tylko taką tezę postawię. Najbardziej na wycofaniu zapisów y, tych takich rozwojowych zależy dzisiaj Rosji i Białorusi, która chciałaby nas uzależnić od swoich paliw kopalnych, które będą tutaj sprzedawać. I tutaj brak zmian w uniezależnianiu się też od Rosji, które będą mówiły i to, co dzisiaj słyszymy na wielu manifestacjach.
Zielony Ład uniezależnia nas od Rosji? W którym miejscu?
Ale proszę pana, jeżeli dzisiaj mówimy o tym, że musimy stawiać, ja, ja powiem więcej. Jedna z tez, z którą ja też w dużej części się zgadzam, jest taka, że kiedy Rosja widziała działanie Unii Europejskiej już od wielu lat, które docelowo będzie prowadziło do tego, żeby się uniezależniać od przywozu różnych produktów z Rosji, między innymi paliw kopalnych i innych, i innych elementów, spowodowało właśnie to, że Ta wojna za polską granicą na Ukrainie jest rozpoczęta. I to też jest uderzenie bardzo mocne właśnie w tym kierunku, żeby jednak to, co Rosja nam sprzedawała, było potrzebne i było tutaj istotne. I coraz więcej ekspertów zaczyna właśnie mówić w taki, w taki sposób.
Ciekawa teza. Na koniec jeszcze krótko spytam, ten mur powinien dalej zostać, być jeszcze bardziej szczelny, czy trzeba go rozebrać na polsko-białoruskiej granicy?
Mur jest, pomaga i musi być granica jak najbardziej szczelna. Musimy zdawać sobie sprawę z tego, że Rosja czy Białoruś będzie na pewno czyhała na, na to, żeby y, znaleźć tutaj jakiś słaby punkt i takie rzeczy nie mogą na pewno nas dzielić. Y, To, czy mur ma być, czy ma go, y, czy ma go nie być.
I premier jedzie tam właśnie po to, żeby ten mur jeszcze bardziej uszczelnić, dobudować, wzmocnić?
Premier, premier jedzie po to, żeby dbać o bezpieczeństwo moje i pana, a jakie decyzje będzie podejmował, to już jest też jego kompetencja. On ma wiedzę na pewno szerszą niż, niż my razem. Ma dostęp do różnych informacji, więc jedzie tam, bo, bo jest taka potrzeba, żeby pan, ja i, i reszta Polaków czuła się bezpiecznie.
No właśnie, tak można powiedzieć, że mur, który czasem dzieli, w tym momencie chyba wszystkich połączył. <laughs> Michał Kołodziejczak, wiceminister rolnictwa. Dziękuję, panie ministrze, za spotkanie z naszymi słuchaczami. Dobrego dnia i dla pana, i dla państwa.
Dziękuję bardzo.